Witajcie, z tej strony kanthall, Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić technologiczne demo produkcji o nazwie Bulb Boy. Jest to mroczna gra przygodowa stworzona przez krakowskie studio o nazwie Bulb Boy Team. Mamy tutaj świat inspirowany takimi hitami jak kultowe już Machinarium oraz Botanicula. Warto przyjrzeć się tej produkcji, ponieważ oczekuje ona na wsparcie na stronie Kickstarter. Dlatego też myślę, że dzisiaj chciałbym wam pokazać to, co tutaj twórcy przygotowali. Ja już nie mogę się doczekać, żeby odpalić produkcję. Zaczynajmy! Dawno, dawno temu w elektrycznym lesie żył sobie żarówkowy chłopiec ze swoim dziadkolampą oraz ćmopsem. Żyli spokojnie, szczęśliwie i w dostatku. Niestety pewnego wieczoru wydarzyły się rzeczy, o których nikt by nie pomyślał. W trakcie snu z dziadkiem wydarzyła się dziwna rzecz. Niestety nikt nie wie, co tak naprawdę się stało. Nasz żarówkowy chłopiec, obudzony ze strasznego koszmaru, będzie musiał dowiedzieć się, co tak naprawdę wydarzyło się w jego domu. Moi drodzy, zaczynajmy tą przygodę. Produkcja w tym momencie może nie obfituje w zbyt, w zbyt wiele plansz, mamy ją tylko jedną, ale jest tutaj naprawdę klimatycznie. Przypatrzcie się, wszystko tutaj spowija mrok. Mamy niesamowicie piękne światła i możemy poruszać oczywiście tym żarówkowym chłopcem. Cóż, ma on żarówkę zamiast głowy i świeci ona w ciemnościach. W tym momencie muszę dostać się przez te drzwi do drugiego pokoju. Zadanie nie jest to proste, ponieważ tutaj będziemy mieli takiego stwora pająka, który sieje przerażenie wśród tego chłopca. Ale jest na to sposób, żeby go ominąć. Potrzebujemy trzy robaki, którymi nakarmimy tego stwora i dzięki temu przejdziemy sobie ten pokój. Moi drodzy, zadanie jest w zasadzie proste, ja już sobie je wcześniej ukończyłem, ale myślę sobie, że jeżeli odpalacie pierwszy raz tą produkcję, będzie to nie lada zaskoczenie. Zajrzyjmy w tym momencie do szafy, żeby zobaczyć, co tutaj się kryje. Moi drodzy, tutaj oczywiście pokaz możliwości technologicznych tego silnika. Naprawdę bardzo cieszę się z tego, jak ta produkcja wygląda. Mamy tutaj takiego robaczka, który, no cóż, będzie musiał podążać po tej wytyczonej trasie. Niestety w tym momencie nie dało się, żeby przeszedł, ale co ja mogę zrobić? Mogę tutaj odsunąć również tą linijkę, tak jak wcześniej paczkę zapałek oraz nożyczki i ten robak w tym momencie ugrzązł w tym cukierku. Dzięki temu biorę go ze sobą i mogę już go W tym momencie oddać do tego pająka. Dzięki temu będziemy mieli jedną część tej zagadki z głowy. Tutaj mamy oczywiście ekwipunek, standardowo jak w przygodówkach u góry. Oczywiście ten gameplay będzie naprawdę bardzo specyficzny. Jeżeli lubicie takie gry jak Machinarium oraz Botanicula, no to tutaj ten klimat naprawdę jest, moi drodzy, przecudowny. Ja bardzo przyjemnie podchodzę do tej produkcji, myśląc o tym, że będzie tutaj aż pięć rozdziałów. W tym momencie tutaj mam kolejnego stwora, którego muszę tam zabrać, kolejnego robaka, ale niestety nie mogę go dosięgnąć. Cóż by tu zrobić? No, w rogu widzę miotłę, zatem wykorzystam ją do podniesienia tego robaka. Może uda się go jakoś przysunąć do siebie i zabrać, żeby nakarmić tego pająka. Udało się. Dzięki temu mam drugą część zagadki za sobą. Oczywiście jeszcze będziemy potrzebować kolejnego robaka, ale ten jest o wiele trudniejszy do zdobycia. Jak widzicie, lata on sobie tutaj po tym pomieszczeniu, ale do tego przejdziemy zaraz. W tym momencie potrzebuję dać drugiego robaka temu pająkowi. Zobaczycie, co się wydarzy. Oczywiście w produkcji mamy tutaj świetną oprawę audio oraz wizualną. Myślę, że to zmieszanie niesamowicie przyjemnej grafiki, idealnie zaplanowanej i wyważonej, z genialnymi kompozycjami, naprawdę daje o sobie znać i jestem przekonany, że będzie to kolejny polski hit. Moi drodzy, w tym momencie mamy tutaj dwie rzeczy. Tu u góry mam taką lampę. No niestety nie mogę zebrać tego owada, który tam lata u góry, zatem myślę, że dobrym sposobem będzie po prostu dotknąć tych dwóch kabli. Cóż, mój mały bohater zostanie kopnięty prądem, jak się to mówi, ale ja dzięki temu będę mógł tego owada zebrać ze sobą. Teraz udało się, lampa po prostu tą elektryczność przeniosła na tego owada i dzięki temu ja mogę go, moi drodzy, zabrać, dać temu pająkowi. W tym momencie będziemy mieli rozwiązanie tej zagadki. W zasadzie nie była ona długa, ale myślę sobie, że jak na początek prezentację takiej produkcji naprawdę bardzo przyjemnie to wygląda. Jeżeli podoba wam się rozgrywka, jeżeli spodobał wam się mój gameplay, napiszcie w komentarzach, co myślicie o tej produkcji i zajrzyjcie na stronę Kickstarter. Tam będziecie mogli na tą produkcję oddać swoje pieniądze, aby ona w końcu powstała, ponieważ twórcy mają bardzo ambitne plany co do tej gry i jej długości. I teraz, moi drodzy, stała się rzecz, o której niewielu z was mogło pomyśleć. Pająk, jedząc te wszystkie rzeczy, rozpadł się na kawałki i ja mogłem sobie przejść dalej.
Tutaj mamy takie przebicie czerwonego mroku. Oczywiście dzieją się tutaj straszne rzeczy. Mamy jakieś dziwne potwory i cóż, w tym momencie jest jedna smutna rzecz. Demo technologiczne się kończy. Jak widzicie, twórcy mówią o tym, że jeżeli polubiliście Bulb Boya, zajrzyjcie na stronę Kickstarter. Ja oczywiście umieszczę w opisie tego wideo stronę, na którą możecie zajrzeć. Polecam wam serdecznie tą produkcję, a dzisiaj dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, cześć!